Moim i Państwa gościem jest dziś Adrian Zandberg, współprzewodniczący Partii Razem, Klub Parlamentarny Lewicy. Witam, dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Media europejskie rozpisują się o Radosławie Sikorskim, który ma otrzymywać rocznie blisko sto tysięcy euro ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Były minister spraw zagranicznych tłumaczy, że to część jego zewnętrznych płatnych zajęć. Ta informacja spotkała się z dość ostrą krytyką ze strony polityków, nie tylko Lewicy. Jak pan to ocenia?
Ja nie ukrywam mojej oceny. Moja ocena jest tutaj negatywna. Uważam, że polityk, czynny polityk, a pan europoseł Sikorski jest czynnym politykiem, nie powinien znajdować się na liście płac innego państwa. A z oświadczenia majątkowego pana europosła, ale także z jego deklaracji wynika, że znajduje się na liście płac rządu Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze jeden aspekt, to znaczy to, jakim krajem są Zjednoczone Emiraty Arabskie. I tutaj, no, mówiąc delikatnie, są one krajem dosyć odległym od europejskiego rozumienia demokracji, praw człowieka i praw kobiet. To jest kraj, który
Dopowie pan, panie pośle, jakie prawa człowieka właśnie są tam łamane i dlaczego no, ten ustrój jest odległy od tego nam znanego?
to jest jeden z nielicznych krajów na świecie, w którym cały czas obowiązuje kara śmierci przez ukamieniowanie za takie przestępstwa jak cudzołóstwo. To jest kraj, w którym kobiety są poddawane batożeniu za pozamałżeńskie stosunki seksualne. To jest kraj wreszcie, w którym osoby o orientacji homoseksualnej są karane za swoją orientację karą więzienia. Już nie wspominając o takich drobiazgach jak to, że to jest kraj, w którym po prostu nie ma wolności słowa i który nie jest demokracją, który jest państwem autorytarnym. Ja wiele razy zgadzałem się ze słowami pana europosła Sikorskiego, kiedy krytykował różne zamordystyczne zapędy obecnej władzy i słusznie je krytykował. No ale zamordyzm PiSu to jest coś naprawdę absolutnie nieporównywalnego z autorytarnym, pozbawionym zupełnie żadnych zabezpieczeń, jeżeli chodzi o prawa człowieka, zamordyzmem Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I trochę trudno mi sobie wyobrazić pogodzenie z jednej strony upominania się i o walki o demokratyczne standardy w Polsce, a z drugiej strony no, branie pieniędzy od takiego reżimu.
Radosław Sikorski tłumaczy, że on nie ukrywał, ile zarabia, że wszystko jest to ujęte w oświadczeniu majątkowym, natomiast my źródeł tego doradztwa w ramach działalności gospodarczej Sikorski Global nie znaliśmy. Nie wiemy tak naprawdę, co doradza tamtejszym władzom czy też podmiotom w Zjednoczonych Emiratach Arabskich Radosław Sikorski. Czy pan widzi problem w tym, że my tak naprawdę nie wiemy, czym się zajmują europosłowie w ramach swoich działalności gospodarczych, bo przecież ta działalność, doradztwo, współpraca z różnymi rządami różnych krajów czy podmiotów w różnych krajach, no może wpływać bezpośrednio na działalność jako europosła, którego wszak my jako obywatele wybieramy.
Ja powiem tak, ja myślę, że pan europoseł ma rację, kiedy mówi, że wszystko odbyło się zgodnie z przepisami, ale moim zdaniem to nie o przepisy chodzi, tylko o sprawę o charakterze, no, nie chcę używać wielkich słów, więc nie powiem o charakterze moralnym, więc powiem, że o charakterze politycznym i o legitymizowanie niedemokratycznego reżimu. Natomiast no, nie jest tajemnicą, że mm, te normy, które my mamy w Polsce, jeżeli chodzi o ograniczenie sposobów zarobkowania przez polityków, są ostrzejsze niż w Parlamencie Europejskim. I myślę, że niedobrze, że w Parlamencie Europejskim panuje pod tym względem taka dowolność, bo moim zdaniem czynny polityk no, zdecydowanie powinien być poza podejrzeniem o konflikt interesów. No, a przyjmowanie środków od niedemokratycznego państwa, które to niedemokratyczne państwo oczywiście stara się wpływać na politykę w krajach Unii Europejskiej, także w Parlamencie Europejskim, stawia pod znakiem zapytania to, czy tego konfliktu interesów nie było. I wydaje mi się, że takie historie jak ta to powinna być nauczka, żeby te zasady, jeżeli chodzi o Parlament Europejski, zaostrzyć. Ale powtórzę raz jeszcze, ja nie stawiam panu europosłowi zarzutu tego, że postępował w sposób niezgodny z zasadami, które obowiązują obecnie, ale oprócz zasad są jeszcze wybory o charakterze etycznym. I moim zdaniem demokratyczny polityk od takiego reżimu jak ten, który panuje w Emiratach, po prostu nie powinien brać pieniędzy.
Reasumując, reasumując, panie pośle, czy Donald Tusk, przewodniczący Platformy, którego jednym z najbliższych współpracowników jest Radosław Sikorski, powinien odciąć się od byłego ministra spraw zagranicznych, skrytykować jego działalność? Też trudno chyba stwierdzić, że Donald Tusk o tej działalności nie wiedział.
Nie wiem, panie redaktorze, czy Donald Tusk wiedział, czy nie wiedział. Wiem jedno. Pan europoseł Sikorski, myślę, że zakończyła się już epopeja pod tytułem, czy pan europoseł Sikorski będzie przyszłym ministrem spraw zagranicznych, bo minister spraw zagranicznych demokratycznego rządu musi być wierny demokratycznym wartościom. A wie pan, no my w partii Razem te demokratyczne wartości traktujemy poważnie. Przywiązanie do praw człowieka, do praw kobiet, to nie są tylko słowne pałki, których się używa po to, żeby krytykować tych, którzy obecnie rządzą. To są wartości, w które my wierzymy, więc ja chcę powiedzieć bardzo jasno i zdecydowanie, w rządzie, który będzie zależeć od naszych głosów, pan Radosław Sikorski ministrem nie będzie.
Karolina Pawliczak, posłanka Lewicy, która dostała się do Sejmu z list S L D, ale w ramach lewicowej koalicji, napisała na Twitterze: pan Adrian Zandberg nie chce jednej listy, głosi to oficjalnie i pilnie pracuje, by porozumienia na opozycji nie było. Zdecydowanie odcinam się od takiego stanowiska, bo dziś walka toczy się o coś więcej, a rozbita opozycja to wygrana PiSu, nie wolno na to mm, pozwolić. Pani posłanka odnosiła się do pana wystąpienia sprzed kilku dni, kiedy mówił pan między innymi, że to Donald Tusk rozłożył przed Prawem i Sprawiedliwością czerwony dywan. Ja rozmawiałem z panią poseł i pani poseł powiedziała mi, że Adrian Zandberg i generalnie partia Razem powinna opowiedzieć się, po której stronie stoi, bo atakując Donalda Tuska de facto stawia się po stronie obecnie rządzących. Co pan na to, panie pośle?
Myślę, że pani posłanka jest raczej odosobniona w swoich poglądach w koalicyjnym klubie Lewicy. Natomiast fakty są takie, że tej jednej listy, o której bardzo długo w Polsce dyskutowali publicyści i część polityków, nie będzie, zresztą zgodnie z tym, o czym już zresztą także u pana w programie kilka miesięcy temu mówiłem.
Tak, tak. To jest, to, to jest jasne. To jest jasne. Bardziej chodzi o to...
I myślę, że my, ja uważam, że najwyższy czas po prostu stwierdzić ten fakt i iść do przodu.
Mhm, mhm. Tak, tak.
Wie pan, kiedy ja spotykam się z ludźmi na spotkaniach otwartych, teraz jeździmy dosyć sporo także po mniejszych miejscowościach, kiedy chodzimy po bazarkach, kiedy wychodzimy do ludzi, rozmawiamy z nimi, to muszę panu powiedzieć, że mi nikt nie zadaje pytań o to, ile będzie list partii opozycyjnych.
Tylko...
Wie pan, jakie ja pytania słyszę? Słyszę takie pytania, jak będzie Polska wyglądała za rok. Słyszę pytania?
Ja wiem, jakie pan pytania słyszy i proszę mi uwierzyć, mnie też męczą już te rozmowy o wspólnej liście i też nie chcę o tym rozmawiać. Chciałem tylko w tym kontekście zapisa- zapytać o to, czy może być tak, że z klubu parlamentarnego Lewicy przed wyborami odejdzie grupa posłów, jak na przykład, w tym na przykład pani Karolina Pawliczak, bo stwierdzi, tak jak Hanna Gill-Piątek, że trzeba dołączyć się do tej najmocniejszej formacji, bo ta formacja, czy ten najsilniejszy blok może właśnie doprowadzić do tego, do czego pan również chce doprowadzić, czyli, czyli do utraty rządu przez Prawo i Sprawiedliwość, że są te podzielone głosy w tych mniejszych formacjach, również w Lewicy. No i są te głosy właśnie, które mówią, nie no, trzeba teraz się spiąć, dołączyć do tego najsilniejszego bloku, bo tylko dzięki temu um, możemy i dzięki tym sposobem możemy wygrać.
Panie redaktorze, my niedawno mieliśmy posiedzenie klubu parlamentarnego, na którym rozmawialiśmy sobie o przyszłości. I muszę panu powiedzieć, że praktycznie wszystkie głosy to były głosy wyrażające zadowolenie z tego, jak dobrze układa się dzisiaj współpraca w koalicyjnym klubie Lewicy. Bo myślę, że to, co udało się pokazać w parlamencie na Lewicy, to, że szanując swoją różnorodność, umiemy współpracować. I dzisiaj jest tutaj pełna zgodność co do kierunku pomiędzy Razem i naszymi koalicjantami z Nowej Lewicy. Tym kierunkiem jest budowa silnej, zintegrowanej listy lewicowej na wybory, po to, żeby lewicowy głos po tych wyborach był silniejszy, żeby miał realny wpływ na rzeczywistość.
No, Włodzimierz Czarzasty mówił niedawno w tym programie i również na takim spotkaniu z dziennikarzami mniej formalnym, że on jest za tym, żeby dołączyć do tej koalicji z Koalicją Obywatelską. No, Włodzimierz Czarzasty nie dość, że jest jednym z liderów lewicy, to jest jeszcze szefem sztabu wyborczego lewicy, więc no chyba pewne podziały są, panie pośle.
Raz jeszcze, tej listy, mitycznej listy nie będzie, więc najwyższy czas zakończyć rozważania, co by było gdyby, a działać w tym świecie, którym jest. W tym świecie, w którym Prawo i Sprawiedliwość popełnia liczne błędy, jeżeli chodzi o transport publiczny, jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, jeżeli chodzi o zapewnienie pracownikom ekonomicznego bezpieczeństwa. Te błędy trzeba punktować, ale też trzeba pokazywać alternatywę. Trzeba pokazywać konkretne rozwiązania, tak jak to zrobiła ostatnio w parlamencie Paulina Matysiak, jeżeli chodzi o pociągi, jeżeli chodzi o transport publiczny. I jak pan widział, po kilku tygodniach zmasowanej kampanii lewicy w tej sprawie udało nam się wymusić na rządzie częściowe cofnięcie kretyńskiej zupełnie decyzji o podwyżkach cen biletów. Częściowe podkreślę, ponieważ to
Tak, i dobrze, że pan o tym powiedział. Właśnie, właśnie chciałem o to zapytać i się przy tym zatrzymać, panie pośle. No, pan mówi, że cofnięcie decyzji. Rząd to nazywa obniżką. Rozumiem, że my jako wyborcy czy obywatele powinniśmy za to dziękować.
niską podwyżkę. Rozumiem, że rząd jest przekonany, że podjął dwie dobre decyzje. Najpierw tę o podwyższeniu cen, a potem o obniżeniu. Można to nazwać dowolnie. Pan, pan premier może nazwać tę, to wycofanie się z podwyżek świnką morską. Mi, szczerze mówiąc, nie zależy na nazewnictwie. Mi zależy na tym, żeby ludzie nie płacili olbrzymich pieniędzy za transport. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo rząd wycofał się z tej podwyżki, która była najbardziej spektakularna. Mówię tu o biletach na pociągi dalekobieżne. Ale ciągle bardzo dużym problemem jest to, że poszły w górę i szły w górę przez ostatnie miesiące ceny kolei regionalnej. Kolej regionalna to jest kolej, z której ludzie korzystają, żeby codziennie dojeżdżać do pracy.
Tak jest.
To nie są tak spektakularne ceny na bilecie, ale jeśli za ten bilet płaci się każdego dnia, pięć dni w tygodniu, cztery tygodnie w miesiącu, to to są duże pieniądze. Ja mówię o tym dlatego, że Mam wrażenie, że rząd bagatelizuje wpływ cen transportu publicznego na inflację, na wzrost kosztów życia. A to jest istotny kawałek tego koszyka zakupowego, zwłaszcza w tych rodzinach, w których po prostu korzysta się z transportu publicznego, żeby dojechać do pracy, żeby dojechać do szkoły. E, dlatego posłanka Matysiak jeszcze w grudniu, ja to podkreślę, zaproponowała pakiet rozwiązań, który pozwoliłby na to, żeby tego całego zamieszania z cenami biletów uniknąć. Tylko pani posłanka położyła ten pakiet na stole i okazało się, że rządu nie ma, bo rząd pojechał sobie na ferie świąteczno-noworoczne i nikt się tym nie miał czasu zająć. No i potem zdarzyło się to, co się zdarzyło. Są rozwiązania, które pozwoliłyby na to, żeby obniżyć ceny, także jeżeli chodzi o dojazdy kolejeją regionalną, kolejami samorządowymi i chcielibyśmy, żeby zostały wdrożone. Jesteśmy gotowi do tego, żeby szczegóły, jeżeli pan minister Adamczyk już jest gotów na to, żeby zacząć pracować, panu ministrowi przedstawić, ale pan minister, jak pan widział zapewne ostatnio w Sejmie, raczej był w nastroju polemicznym na sali, tylko że głupio polemicznym, bo opowieści o tym, że za stan transportu publicznego w Polsce albo za likwidację linii w latach dziewięćdziesiątych odpowiada partia Razem, która powstała w dwa tysiące piętnastym roku, myślę, że rozbawiły salę, ale też zażenowały też znaczną część wyborców Prawa i Sprawiedliwości, którzy pewnie sądzili, że mają rozsądniejszego ministra.
A ja myślę, że hmm, chyba najbardziej rozbawiły czy zażenowały y, szeroko rozumianą publikę wystąpienia pana Janusza Kowalskiego, ale o nich lepiej nie rozmawiajmy.
<laughs> To prawda. Były spektakularne.
Panie pośle, panie pośle, ministra Przemysława Czarnka nie udało się odwołać. Czy taki wniosek będzie w stosunku do Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury?
No moim zdaniem pan Adamczyk zasłużył na to, żeby pożegnać się z tym fotelem, są właśnie nieudolnością w ostatnich miesiącach. Natomiast sprawę pana Czarnka bym tak nie odwieszał na kołku, ponieważ no ona jest, ona jest pod wieloma względami nabrzmiała.
No właśnie. Co się może wydarzyć jeszcze?
Rozmawiamy wszyscy oczywiście o tych działających na wyobraźnię willach, które trafiają do kolejnych zbliżonych politycznie do Prawa i Sprawiedliwości organizacji, ale pan minister Czarnek ma dużo dłuższą listę grzechów na sumieniu. I nie mówię tu tylko o rzeczach oczywistych. Wszyscy wiemy o duszeniu pensji nauczycielskich, co się kończy tak, że w wielu miastach w Polsce w tym momencie nauczycieli brakuje i wie to każdy, kto tak jak ja ma dzieci w państwowej podstawówce czy w państwowym liceum, że są po prostu braki kadrowe i, i dzieciaki nie mają nauczycieli dobrych.
No ale to, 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 to ja panu podam taki przykład, o którym my pisaliśmy w Wirtualnej Polsce, bo y, okazuje się, że Przemysław Czarnek hojnie dotuje szkoły.
Wybrane szkoły, podkreślam.
Katolickie.
Piszemy o tym, że wiejska szkoła pod Lublinem, którą kieruje szwagier ministra edukacji Przemysława Czarnka, może mieć najwyższy w Polsce wskaźnik rządowych dotacji. Na jednego ucznia przypada tam prawie sześćdziesiąt tysięcy złotych, a działają w niej jeszcze trzy programy edukacyjne. No właśnie szkołą kieruje szwagier ministra, no ale przecież z drugiej strony z tych pieniędzy no, korzystają albo powinny korzystać dzieciaki. Czy w tym przypadku jest za co krytykować Przemysława Czarnka? Czy to przypadek, że mm, szkoła dostaje ogromne pieniądze, a którą to szkołą kieruje szwagier? Czy jest się czego czepiać?
Panie redaktorze, jak pan Czarnek wychodzi w parlamencie i zaczyna nerwowo pokrzykiwać na wszystkich wokół w, w konwencji e, tak, robię to, co chcę, nie mamy pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi, no to powoduje to, że każda decyzja i ta bezsensowna, i ta bardziej sensowna staje pod znakiem zapytania i budzi wątpliwości. A ja chciałem powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, bo muszę przyznać, że tej konkretnej sytuacji, w tej konkretnej szkole, o której pan mówi, po prostu nie znam, a trzymam się takiej nietypowej wśród polskich polityków zasady, że jeśli nie znam szczegółów tej sprawy, to nie będę się z, z całą pewnością na jej temat wypowiadać.
Mhm. Zapraszamy do Wirtualnej Polski. Mhm.
Natomiast z, z miłą chęcią, ale to po, po naszej rozmowie po prostu z tym konkretnym tekstem się zapoznam.
Mhm.
Ja chcę powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, za którą pan Czarnek odpowiada, bardzo niemądrej i mającej dalekosiężne konsekwencje. Otóż pan Czarnek hojną ręką rozdaje te wille zaprzyjaźnionym organizacjom, ale w tym samym czasie uciął pieniądze na dostęp do międzynarodowych czasopism naukowych dla polskich uczelni. Efekt jest taki, że na bardzo wielu uniwersytetach w Polsce od piętnastego lutego naukowcy nie będą mieli dostępu do czasopism naukowych, do ważnych czasopism naukowych. A nauka działa w ten sposób, że nie wymyśla się koła na nowo za każdym razem, tylko korzysta się z efektów badań, z efektów prac, które są w innych krajach, bo nauka ma charakter światowy.
Ale wie pan co, wie pan, co minister edukacji by powiedział? Minister edukacji zapewne by powiedział, że to lewackie i neomarksistowskie czasopisma naukowe.
No więc ja nie wiem, gdzie pan minister Czarnek widzi neomarksizm w naukach biologicznych albo w, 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 w naukach ścisłych, ale zostawmy na boku obsesje ideologiczne pana ministra. Zostawmy też na boku niezrozumienie przez pana ministra, jaką rolę teoria Marksa pełniła i pełni w naukach społecznych. Liczy się co innego. Liczy się to, że pan minister przez swoją głupią decyzję odetnie bardzo wielu zdolnych, młodych polskich naukowców od kontaktu z międzynarodowym życiem naukowym. To oznacza, że oni będą po prostu w gorszej sytuacji, konkurując z naukowcami z innych krajów, bo wie pan, no to jest tak, jakby pan minister Czarnek powiedział polskim naukowcom, biegnijcie w tym maratonie, ale przed biegiem zabrał im buty.
No, i naukowcy z innych krajów będą mieli dostęp do bieżących wyników badań naukowych, do prasy międzynarodowej. Natomiast polscy naukowcy do tych czasopism naukowych albo nie będą mieć dostępu, albo ten dostęp będą mieli trudniejszy. To jest działanie tak naprawdę na szkodę nie tylko nauki, ale też gospodarki. Bo jeżeli w ten sposób ogranicza się możliwość prowadzenia działalności naukowej w Polsce, no to co się stanie? No młodzi naukowcy będą wyciekali z polskich uczelni, wyjeżdżali do tych uczelni w krajach Europy Zachodniej i Północnej, w których tę pracę naukową prowadzi się łatwiej. Więc to kolejny przykład takich właśnie głupich oszczędności, które kończą się tak, że upośledzają potencjał rozwojowy Polski. To jest decyzja, z której moim zdaniem ministerstwo powinno się natychmiast wycofać. To jest jedna rzecz. Ale druga sprawa to to, że ona też pokazuje sposób myślenia pana Czarnka, który jest no, nie z tej epoki. To też widać, jak pan spojrzy na te listy czasopism punktowanych, które, w, w których pan minister zadbał o to, żeby prawo kanoniczne i teologia odgrywały bardzo istotną rolę, ale miał zdecydowanie mniejszy zapał, żeby wspierać nauki ścisłe, nauki przyrodnicze, to od czego zależy przyszłość gospodarcza, rozwój kraju.
Mhm. To, to nawiążmy troszeczkę. Mówi pan o teologii, o nauce kanonicznej. Nawiążmy troszeczkę do tego. Wspomnijmy ojca Tadeusza Rydzyka, ojca dyrektora. On stoi na czele Fundacji Lux Veritatis, o której mój kolega redakcyjny Sylwester Ruszkiewicz pisze od kilku lat tak naprawdę. I on poinformował wczoraj, że Fundacja Lux Veritatis w styczniu tego roku, pod koniec stycznia, zmieniła swój statut. Nowe zapisy rozszerzają działalność sztandarowej organizacji dyrektora Radia Maryja, między innymi o przeciwdziałanie przyczynom przestępczości i integrację cudzoziemców. W sumie fundacja od tego roku będzie mogła ubiegać się o państwowe dotacje na podstawie dziewiętnastu zadań zapisanych w statucie. My to interpretujemy tak, panie pośle, że no, skoro fundacja rozszerza te zadania, no to będzie mogła pobierać kolejne dotacje na te właśnie zadania. Czy pan się z tą interpretacją zgadza? Czy pan tutaj dostrzega ten taki zmysł biznesowy chyba ojca dyrektora?
Ja w ogóle widzę, że wśród tych e, takich e, skrajnie prawicowych, klerykalnych fundacji, organizacji jest w tym momencie wielkie pobudzenie. I ja powiem panu dlaczego, bo oni czują, że to już jest ostatnia prosta. To, w jaki sposób PiS się zachowuje, jeżeli chodzi o rozdawanie środków publicznych, to też jest moim zdaniem sygnał tego, że oni już wiedzą, że się kończą i starają się użyć środków publicznych na tej ostatniej prostej, dając je czy to fundacjom księdza Rydzyka, czy to różnym związanym z prawicą organizacjom, stowarzyszeniom, na niespotykaną dotąd skalę. Ale ja przede wszystkim czytałbym ten sygnał w taki właśnie sposób, że to jest zapowiedź końca rządów prawicy.
i tego, że przygotowują się panie i panowie na to, że przez długie lata to Eldorado się skończy. Natomiast jeżeli chodzi o księdza Rydzyka i jego imperium, to ja chcę powiedzieć bardzo jasno i jednoznacznie, że my chcemy radykalnych zmian, jeżeli chodzi o finansowe relacje pomiędzy państwem i Kościołem, odcięcia organizacji kościelnych od tego kurka z pieniędzmi, z którego pieniądze w tym momencie falą płyną do tę stronę, to się skończy.
To samo zapowiadał, to samo zapowiadał w Wirtualnej Polsce w wywiadzie dla W P Sławomir Nitras. Polecam ten wywiad, chociaż być może nie powinienem tego robić, jako że jestem jego autorem. Panie pośle, na koniec chciałbym zapytać o tajemniczego gościa, który pojawił się w Sejmie. Tajemniczy gość w Sejmie na sali plenarnej tegoż Sejmu. Pan, zdaje się, przemawiał w momencie, gdy tajemniczy mężczyzna, nie poseł, nie parlamentarzysta, zdaje się nie pracownik Kancelarii Sejmu, pojawił się na sali plenarnej i to całkiem blisko mównicy sejmowej, upominany przez marszałka Piotra Zgorzelskiego. O co tam chodziło, panie pośle? Kto to był?
Tak, to był punkt obrad, w którym mówiliśmy w, głosami głównie posłów Partii Razem o skandalicznej sytuacji w zakładach Amazona, gdzie związkowcy nie zostali wpuszczeni na teren zakładu, gdy chcieli przeprowadzić referendum strajkowe. To jest dość skandaliczna historia, bo naprawdę prawo do strajku to jest konstytucyjne prawo w Polsce i referendum nie powinien, nie ma.
Rozumiem, ale rozumiem, że to nie był pracownik Amazona, panie pośle, ani żaden z kierowników.
Nie, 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 nie. Mówię tylko, mówię tylko mówię o kontekście, bo to był akurat ten punkt, więc muszę panu powiedzieć szczerze, w związku z tym, że w tym punkcie obrad ja byłem skupiony raczej na tym, o czym dyskutowaliśmy, czyli na sprawach pracowników Amazona, niż na tym przedziwnym wydarzeniu. Tam faktycznie pojawił się na sali ktoś, kto nie jest posłem i z tego co rozumiem nie był także pracownikiem kancelarii, ale muszę powiedzieć, że bliższych szczegółów nie znam.
To po, pokażmy, po, pokażmy ten moment na, na chwilę, pokażmy ten moment. No właśnie, i tutaj widać pana i widać tego drugiego pana, który przybył na tę salę sejmową, ale rozumiem, że ten mężczyzna nie sprawił jakichś problemów, no ale pytanie, jak tam się dostał, czy to...
Nie. Nie, nie, wie pan, no, trudno mi, trudno mi powiedzieć o szczegółach, to trzeba było pewnie zapytać Straż Marszałkowską o, o, o jakieś aspekty techniczne. Jak pan widzi, no to działo się w momencie, kiedy ja występowałem.
Mhm. No cóż, ale te procedury bezpieczeństwa, jeśli chodzi o Sejm, są pana zdaniem zachowywane? Czujecie się państwo bezpiecznie w Sejmie? No bo premier na pewno tak, bo zawsze wokół niego jest kilkunastu ochroniarzy, więc jakby nie sposób mu zadać pytania.
Ja, ja, pod, ja, ja podchodzę ze spokojem do, do, do tego typu wpadek, jeśli to są wpadki.
A państwo?
Wie pan, ja w ogóle uważam, że Sejm nie powinien być tak odgraniczony od obywateli jak dzisiaj. Uważam, że te wszystkie zasieki, te wszystkie mury, ci wszyscy strażnicy legitymujący ludzi przechodzących w promieniu kilkudziesięciu metrów od wejścia Sejmu, moim zdaniem to jest przesada. Moim zdaniem politycy są dla ludzi i nie powinni bać się ludzi. My, kiedy organizujemy spotkania, to, to nie odgraniczamy się od ludzi kordonem funkcjonariuszy, tylko po prostu idziemy do nich, idziemy na bazarek, idziemy, w, idziemy na ulicę, rozmawiamy, przekonujemy naszego programu, tak widzimy naszą, naszą rolę jako polityków, jako polityków.
Czyli jeśli lewica przejmie władzę, to te barierki wokół Sejmu znikną. Ja też przypomnę, że lata temu można było sobie spokojnie, jako zwykły obywatel, wejść na teren Sejmu, cieszyć się zielenią.
Wejść.
Tam jest pięknie, zwłaszcza w okresie wiosenno-letnim, więc, więc tak, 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 na, naprawdę fantastycznie.
Tam jest dosyć ładnie, to prawda, zwłaszcza latem.
Panie pośle, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.